NLP pozwala budować siebie na taki sposób, który sami ustalamy, tak? Czy sami tworzymy dla siebie pewien wzorzec.
No to ja powiem szczerze, że dzięki NLP ja byłem w stanie tak te zachowania pozmieniać, żeby zbudować siebie na nowo takim, jakim chcę być.
Mhm.
To, co mówisz, to jest bardzo ważne, żeby nauczyć mózg, w jakich sytuacjach, z jakimi ludźmi, w jaki sposób się zachowywać, tak? Czyli jak ja teraz tutaj jestem na podcaście u ciebie jako gość, tak? Twój i twój serdeczny kolega, no to zachowuję się też trochę inaczej niż zachowuję się w domu z moją partnerką, tak? Czy gdzie zachowuję się na sali szkoleniowej jako nauczyciel, bo tam to są takie jaja i wiesz, i jakby krzyczymy i skaczemy i robimy różne, różne, różne fajne rzeczy, żeby nas mózg czegoś nauczyć. Więc to jest do pewnej roli przypisane konkretne zachowania i dzięki temu można sobie zbudować siebie w związku, siebie jako dziecko, siebie jako rodzica, siebie jako nauczyciela, jako podróżnika, siebie jako sportowca, tak? Bo przecież dwukrotnie ukończyłem Ironmana, więc też musiałem zbudować sobie tożsamość po to, żeby tego Ironmana ukończyć, bo było jedno z myślę, największych wyzwań w moim życiu, które też było zwieńczeniem pewnego etapu.